Xpeng G9, rocznik modelowy 2025, nowa odsłona. Światełka zielone informują nas o tym, że samochód jest autonomiczny, w trybie autonomicznym w tym momencie. Kierownica w aucie jest podobna do wolantu w samolocie, więc to mi przypomina, tak, w tym aucie. Mamy dwa duże ekrany, jeden główny oraz dla pasażera również jest ekran. Dobrej jakości nagłośnienie, już w Xpengu G9 25 rok, Xpeng ma swoje nagłośnienie, wcześniej było to jakieś firmy, teraz już produkują swoje nagłośnienie do tych aut. 50-watowe ładowareczki, duży schowek, gdzie mamy możliwość uzupełnienia dyfuzorów, aromatyzerów zapachowych. Z tyłu również jest bardzo dużo miejsca. Tylne oparcie możemy regulować za pomocą tego guziku automatycznie. Nie zabrakło również podgrzewania, wentylacji oraz masażu z tyłu.
Dla wszystkich tych, którzy pytają się, czy baterie w samochodach elektrycznych są wytrzymałe. Proszę bardzo, tutaj mamy przestrzeloną taką baterię, która nie wybuchła i nadal działa.
Tak jak widziałeś wcześniej, auto jest bardzo bezpieczne, baterie są bezpieczne. Jeżeli jesteś zainteresowany tym autem lub innym z Chin, zapraszamy do kontaktu autopunktmlawa.pl.